Cześć, tu Paweł Birecki. Co robię na co dzień? Pomagam firmom zmieniać się w miejsca, w których warto pracować. A jak to robię? Usprawniam procesy, dzięki czemu wyniki stają się bardziej przewidywalne, a to z kolei oznacza mniej stresu i więcej czasu dla ludzi. Rozpoczynamy kolejny odcinek naszego podcastu. Cieszę się, że jesteście ze mną.
Dzisiaj odcinek o tym, w jaki sposób przejść ze stanu, w którym nie bardzo kontrolujemy nasze zapasy, a przynajmniej takie mam wrażenie, bo nasze zapasy są zbyt duże, albo często brakuje nam zapasów i zatrzymuje się nasza produkcja, czy nie jesteśmy w stanie dostarczać do naszych klientów, a najczęściej występują te wszystkie efekty razem. A dodatkowo, mimo tego, że staramy się podejmować jakieś działania, to niestety nie dają one dobrych efektów. Wiele firm w takich sytuacjach zgłasza się do firm konsultingowych czy ekspertów od zarządzania zapasami, żeby oni pomogli faktycznie wprowadzić takie zmiany w organizacji, które pomogą odzyskać tą kontrolę nad zapasami. I faktycznie taka firma wchodzi, robi świetny projekt, tak wcześniej diagno-, diagnozuje, gdzie są problemy, jakie zmiany należy wprowadzić, wdraża te zmiany razem z zespołem, opracowując wspólnie rozwiązania, no ale później projekt się kończy, firma konsultingowa znika i bardzo często niestety znikają też efekty. I cały system jakimś magicznym sposobem wraca do tego samego stanu, w którym był przed, tak? Czyli mamy za dużo zapasów, nie wiemy do końca, co się dzieje i generalnie następuje jedna wielka frustracja. A co gorsze, ciężko szukać winnych takiej sytuacji, bo taka sytuacja ma najczęściej miejsce w przypadkach, kiedy firma, organizacja nie ma wyznaczonej osoby, która jest odpowiedzialna od początku do końca za proces zarządzania zapasami. Najczęstszą wymówką na utrzymywanie takiego stanu rzeczy jest to, że no przecież nie ma żadnego, nie ma jednego działu, który by faktycznie jakby miał pełną kontrolę nad całym procesem, tak? No bo coś tutaj robi planowanie, coś tutaj robi sprzedaż, coś tu robią zakupy, magazyn ma wpływ na to, jak te zapasy się kształtują, więc no nie można tak jednej osoby wyznaczyć. Nie? Ale tutaj niestety powiem, że niestety albo na szczęście trzeba taką osobę wyznaczyć. Czy może raczej nie osobę, tylko funkcję, czyli na przykład, że szef planowania, szef supply chain, szef zakupów, czy ktokolwiek inny, czy stworzyć w ogóle nawet osobne stanowisko pod tytułem inventory manager, czy koordynator zarządzania zapasami, czyli ktoś, kto będzie takim strażnikiem systemu i będzie czuwał nad całością. Będzie pilnował tego, kiedy zaczynamy odpływać od, od procesu, który został wypracowany, od tych rozwiązań, od tych zmian, które powinny zostać wprowadzone, żeby uzyskać odpowiednie wyniki I dzięki temu upewniać się, że te wyniki faktycznie są osiągane. A jeżeli nie są osiągane, to inicjować odpowiednie działania, odpowiednie kolejne zmiany w procesie, które mają wpłynąć na to, że faktycznie firma odzyska kontrolę nad zapasami i będzie miała te zapasy na odpowiednim poziomie. I tak naprawdę nie dotyczy to tylko projektów związanych z zarządzaniem zapasami, ale tak naprawdę wszystkimi. Jeżeli wdrażamy jakiś nowy proces w organizacji i firma na przykład zgłasza się do firmy zewnętrznej o to, żeby taki proces wprowadziła, czy taką zmianę przeprowadziła, a nie ma określonego od samego początku właściciela tego procesu po stronie organizacji, czyli kogoś, kto później będzie, czyli kogoś, kto tak naprawdę jest odpowiedzialny za wprowadzenie tych zmian pomocą firmy doradczej, ale też później za utrzymanie tych zmian i rozwój procesu po tym, jak firma doradcza zakończy projekt. Więc to jest pierwszy podstawowy warunek, czyli wyznaczenie osoby odpowiedzialnej za proces zarządzania zapasami. I teraz co dalej? Wspomniałem wcześniej o tym modelu współpracy z doradcą zewnętrznym i to jest najłatwiejszy model, no bo taka firma przychodzi, faktycznie doradza według swojego wypracowanego modelu, według swojej metodyki, w jaki sposób ten proces ustawić, żeby było dobrze. I tutaj powiem jasno, nie ma jednego najlepszego sposobu na to. Jest wiele firm z sukcesami, które takie rzeczy wdrażają. Jest wiele firm produkcyjnych czy firm, które generalnie wypracowały jakiś model zarządzania zapasami. I te modele są mniej lub bardziej różne od siebie i wszystkie mają swoje wady i zalety. Ale niezależnie od tego, jaki proces czy jaką metodykę przyjmiemy przy zarządzaniu zapasami, najważniejsze jest to, żeby w ten proces i w D N A tego procesu było wpisane ciągłe doskonalenie. Bo nawet najlepszy proces na ten moment, który wprowadzamy dzisiaj, jutro, za tydzień, za miesiąc, za rok może już nie być do końca aktualny. Ze względu na to, że zmienia się otoczenie biznesowe, że zmienia się może trochę model biznesowy firmy, bo bardzo dużo też zależy od tego, jakie rozwiązania wprowadzić nie tyle od branży, nie tyle od produktu, którym się zajmujemy, tylko bardziej od modelu finansow-, przepraszam, modelu biznesowego, w którym firma działa. Ale wracając do tematu, tak, najprostszym sposobem wziąć firmę zewnętrzną, pomogą nam, wytłumaczą, poprowadzą za rękę, ale wiadomo, że nie zawsze jest to możliwe. Czasami firmy muszą same zadbać i wypracować taki proces i od czego wtedy najlepiej zacząć. Oczywiście po wyznaczeniu osoby odpowiedzialnej za cały proces.
Pierwszym krokiem powinno być upewnienie się, że wiemy, co mamy na naszym zapasie. Czyli czy stany magazynu, czy mamy jasne, klarowne informacje, rzetelne odnośnie tego, co mamy faktycznie na naszym stanie magazynowym. Jeżeli tu jest bardzo duży bałagan i koniec końców konkluzja jest taka, że no, mamy jakieś dane w systemie, ale im nie ufamy, bo one się bardzo mocno rozjeżdżają, albo są aktualizowane tak od czasu do czasu i najczęściej przed inwentaryzacją, no to mamy bardzo duży problem, bo niezależnie od tego, jaki system, jaki proces zarządzania tymi zapasami opracujemy, najczęściej on będzie się rozbijał o tą nieakuratność stanów magazynowych. Więc pierwsze co, odzyskać kontrolę nad stanami magazynowymi. Najprostszym sposobem jest wprowadzenie procesu tak zwanej inwentaryzacji ciągłej, czyli systematycznego, najlepiej codziennego liczenia jakiejś partii indeksów, które mamy na magazynie, raportowanie odchyleń, identyfikacja przyczyn źródłowych tych odchyleń i systematyczna praca nad tym, co należy poprawić, choćby nie wiem, w procesach magazynowych czy w procesach raportowania, żeby te stany magazynowe były rzetelne. I może brzmi to, że faktycznie zaczynamy coś tam pomału zbierać dane i po pół roku dopiero mamy wnioski i coś się zacznie dziać po, po roku. To powiem z doświadczenia, że identyfikacja takich najgrubszych tematów, które bardzo szybko pomogą zwiększyć tą rzetelność stanów magazynowych, nie trwa bardzo długo. Jesteśmy bardzo, jest, jesteśmy w stanie bardzo szybko to zidentyfikować. I co najważniejsze, wyciągnąć wnioski, wdrożyć działanie, powiedzieć OK, tutaj już się coś dzieje. Nie musimy oczywiście czekać do momentu, aż nasze stany magazynowe będą idealne. Równolegle należy też zacząć podejmować inne działania, czyli odpowiedzieć sobie na kolejne pytanie. To ile tych zapasów tak naprawdę powinniśmy mieć? I tutaj bardzo pomaga wyliczenie czegoś takiego jak zapas standardowy, czyli na podstawie naszych warunków handlowych, parametrów M R P, czy rutyn zamawiania materiałów, czy produkcji, czy wysyłki do klientów, zapotrzebowania, jesteśmy w stanie na podstawie tego zestawu danych obliczyć, jakie zapasy tak naprawdę powinny być na magazynie dla każdego indeksu. Więcej na ten temat mówiłem w odcinku o zapasie standardowym. Link zostawiam w opisie do tego odcinka. Zajrzyjcie tam i tam faktycznie tłumaczę, w jaki sposób do tego podejść. Jeżeli już mamy policzony ten zapas standardowy, zderzamy go z tym, co mamy na magazynie, identyfikujemy, gdzie mamy za dużo, gdzie mamy za mało. W zależności od tego, co jest naszym większym priorytetem, bo bardzo często to, gdzie jest za mało tego zapasu, stanowi dużo większe ryzyko dla organizacji i dużo, jest dużo pilniejszą sprawą niż te elementy, gdzie mamy tego zapasu za dużo. I na podstawie tego też odpowiednio spriorytetyzować działania, tak? Czyli przede wszystkim zidentyfikować przyczyny, dlaczego mamy za mało albo dlaczego mamy za dużo. Bo jeżeli w tym poprzednim ćwiczeniu ustaliliśmy sobie jakiś standard, że mamy nasze zapotrzebowanie, wiemy, jak często dostajemy dostawę, wiemy, jak, jakie są wielkości tych dostaw, Wiemy, jaki mamy zapas bezpieczeństwa, wiemy, o ile wcześniej chcemy mieć tą dostawę, więc wiemy, ok, ile, ile tego zapasu powinno być. Ale jeżeli jest jego istotnie więcej, no to coś się musi dziać nie tak, czyli niezgodnie z tymi naszymi parametrami, czyli niezgodnie z tym standardem, który sobie określiliśmy, że tego zapasu mamy więcej. Jeżeli poznamy ten powód, gdzie bardzo często jest to po prostu nietrzymanie się tego standardu, czyli zamawianie w trochę inny sposób, bo tak jest wygodniej, albo nam, albo na przykład dostawcy, albo produkcji, jeżeli chodzi o wyroby gotowe i półprodukty. No i trzeba tą sytuację w jakiś sposób naprawić. Czyli albo stwierdzamy, że standard, który określiliśmy, jest dobry i osoby realizujące, planujące produkcję, czy planujące zakupy i realizujące powinny się trzymać tego standardu, albo mówimy, że jednak ten standard, który sobie określiliśmy, no nie jest do końca idealny i to, co robią nasi specjaliści, jest jednak dobre i ma, ma jak największy sens, no to powinniśmy sobie skorygować te parametry, czy to w systemie, czy w umowach, żeby faktycznie odzwierciedlało to to, w jaki sposób my działamy. Ten etap ma na celu odzyskanie kontroli nad samym procesem. W ten sposób, żeby on był przewidywalny, czyli jeżeli określamy jakieś zasady, no to wiemy, że one będą egzekwowane. Bo w tym momencie możemy zrobić też tak, że ok, obliczyliśmy sobie ten zapas standardowy i mówimy, no dobra, no to ścinamy takie parametry tutaj, tutaj zapasy bezpieczeństwa, tutaj zwiększamy częstotliwość, dzięki temu w tabelce w Excelu wszystko się zgadza, zapasy powinny spaść. Robimy to i w rzeczywistości później na samym magazynie, na samych zapasach nic się nie dzieje. Dlatego, że nie mamy pewności albo po prostu standard jedno, a realizacja drugie. Więc dopóki nie mamy pewności, że proces działa i mamy jakieś określone standardy, które są egzekwowane, którymi jesteśmy w stanie, brzydko powiem, manipulować po to, żeby uzyskać określony efekt na zapasie, no to nasze działania tutaj niewiele dadzą. I idąc dalej, kiedy już mamy pewność, że nasze stany magazynowe są poprawne, wiemy, ile tego zapasu powinniśmy mieć, wiemy, z czego wynikają odchylenia, wiemy, że nasz proces jest przewidywalny, możemy przejść do kolejnego etapu, czyli faktycznie modyfikacji tych naszych standardów, czyli tego, jak proces jest ustawiony, żeby uzyskać określony efekt, czyli na przykład zmniejszenie poziomu zapasów i poprawa płynności finansowej firmy. I metodą najpopularniejszą jest tak zwana metoda partyzancka, której nie polecam, czyli ścinamy, tak? Zwiększamy częstotliwość, ścinamy poziom zapasu bezpieczeństwa i inne parametry, które spowodują to, że w Excelu nam się będzie zgadzać. Nie polecam tej metody, ponieważ no, trzeba to jednak zrobić z głową. Bardzo często przytaczam taką anegdotę odnośnie firmy, w której pracowałem, w której faktycznie ścięto wszystkie zapasy bezpieczeństwa, bo trzeba redukować zapasy. I efekt był taki, że na początku zapasy spadły, a później zaczęły gwałtownie rosnąć. Była to firma, która zajmowała się montażem pewnych podzespołów, czyli zamawiała bardzo dużo komponentów od swoich poddostawców, montowała to i później sprzedawała dalej. I po ścięciu tych zapasów bezpieczeństwa efekt był taki, że coraz częściej zaczynało brakować różnych komponentów, bo po prostu okazało się, że część z tych zapasów bezpieczeństwa była na zaś, a część była faktycznie potrzebna. I w momencie, kiedy je zredukowano, okazało się, że po prostu dostawcy dalej dostarczają tak, jak dostarczali, czyli mają często opóźnienia i komponentów na produkcję zaczyna brakować. Ale jeżeli brakuje jednego komponentu, no to pozostałe komponenty spływają. Nie są wydawane na produkcję, nie są produkowane, nie są montowane, nie są wysyłane do klienta, czyli po prostu gromadzą nam się na magazynie. Firma z tej sytuacji wychodziła tak naprawdę parę lat i zrobiła sobie, swoim klientom i swoim dostawcom bardzo dużą krzywdę, ponieważ całym łańcuchem dostaw bardzo mocno szarpano, tak? Nie ma komponentów, no to jedziemy do dostawcy, siedzimy mu nad głową, tu są priorytety, tu gasimy pożary, bo trzeba priorytetyzować kolejkę, trzeba pracować w weekendy, jak już komponenty przyjadą. Od klienta przyjeżdżają do nas, żeby nas pilnować. Zatrzymujemy linię produkcyjną o, u klienta. Milionowe czy nawet miliardowe straty. Koszmar. Dlatego nie polecam tej metody. Metody, którą polecam, niestety jest związana z bardzo żmudną, nudną i regularną pracą, którą na szczęście można w pewien sposób sobie bardzo ułatwić, bo idealnym rozwiązaniem z punktu widzenia racjonalności ustawiania tych parametrów dla poszczególnego, dla poszczególnego indeksu jest to, żeby faktycznie bardzo dokładnie analizować sytuację, jak pracują nasi dostawcy, jak, jakie mamy opóźnienia, jak często mamy na przykład problemy jakościowe i na tej podstawie określać sobie poziom, poziomy bezpieczeństwa na podstawie ogólnie dostępnych w Wikipedii wzorów, później je racjonalizować w oparciu o ocenę ekspercką, w ten sam sposób ustawiać pozostałe parametry tak, żeby one miały jak największy sens i tak robić indeks po indeksie. Na szczęście, tak jak powiedziałem, można to bardzo mocno uprościć, bo nie nad wszystkimi indeksami musimy się aż tak bardzo precyzyjnie pochylać. Dlatego bardzo pomocną Metodą jest tutaj metoda segmentacji naszych indeksów, naszych zapasów, na przykład poprzez A B C X Y Z, o której już albo nagrywałem coś, albo pisałem na blogu. Jeżeli tak, zostawię link w opisie do filmu, jeżeli nie, to na pewno wkrótce nagram o tym odcinek z wyjaśnieniem, w jaki sposób tą segmentację przeprowadzić. Ale niezależnie od tego, jaką metodę tak naprawdę przyjmiemy, kluczowe jest to, żeby podzielić sobie nasze indeksy na takie, które, nad którymi faktycznie chcemy poświęcić bardzo dużo czasu, żeby precyzyjnie je planować, czy wręcz w niektórych przypadkach ręcznie sterować każdym zamówieniem. Są to zazwyczaj komponenty bardzo drogie, strategiczne, przy których nie możemy sobie pozwolić na błąd, bo na przykład zamówienie ich za dużo może powodować bardzo istotny wzrost poziomu zapasów, albo wręcz, wręcz to, że one przyjadą, zepsują się albo przeterminują i będą po prostu do wyrzucenia. Także kwestia identyfikacja tych indeksów, którymi chcemy sterować bardzo precyzyjnie, identyfikacja tych indeksów, do których na przykład jesteśmy w stanie przyłożyć sobie przynajmniej częściowo w jakiś sposób jakiś automat. Czyli na przykład, że dla tych indeksów stosujemy zapas bezpieczeństwa na poziomie, nie wiem, tygodnia. Dostawy są wywoływane przez M R P na podstawie na przykład reorder pointu czy innej metodologii wywoływa-, wywoływania dostaw i po prostu puszczamy to i dopóki nie zaczną się tam robić jakieś problemy, niech leci to w miarę z automatu. Możemy sobie dla tej grupy indeksów prowadzić pewne raporty, pewne analizy cykliczne, które pozwolą nam identyfikować, ok, gdzie może się zacząć potencjalny problem, tak żeby być w stanie w porę reagować. No i tak naprawdę trzecia grupa indeksów, czyli takie, które w ogóle są tanie, nie ma prawa ich zabraknąć, ale to jeżeli zamówimy ich za dużo, to nie ma absolutnie żadnego wpływu na wyniki firmy czy na kondycję firmy, więc y, warto tam ustawić taki automat, który nas zabezpieczy praktycznie w każdej sytuacji. Typu śrubki, zamawiamy pudełko, które starczy nam na miesiąc. I nie zastanawiamy się za bardzo. I ustawiamy tam w systemach wszelkiego rodzaju automatyzmy, które po prostu pozwolą nam na to, żeby po prostu o tych indeksach nie myśleć. Więc warto sobie zrobić te takie trzy grupy, czyli grupa indeksów, którymi chcemy ręcznie sterować, grupa indeksów, którymi nie chcemy aż tak bardzo się zajmować, czyli warto tam Wdrożyć jakieś zapasy bezpieczeństwa, jakąś automatykę, jeżeli chodzi o wywoływanie dostaw, ale też odpowiednio duży poziom kontroli nad tym, co tam się dzieje. No i ta trzecia grupa, o której chcemy zapomnieć, to rzeczy mają być, może być ich dużo, nie stanowi to dla nas problemu. No i w ten sposób dochodzimy do etapu, w którym wiemy, co mamy na magazynie, wiemy, ile mamy mieć, mamy przewidywalny proces, mamy określone strategie dla naszych zapasów, czyli mamy te trzy grupy i w jaki sposób chcemy nimi sterować. Kolejnym krokiem oczywiście jest optymalizacja tego całego systemu, czyli przyglądanie się tym naszym grupom, tym naszym automatyzmom, poziomom zapasu bezpieczeństwa, czy może jest coś tam do zoptymalizowania, że jak przykręcimy gdzieś tą śrubkę, na przykład na tej ostatniej naszej trzeciej kategorii, czy coś nam tam nie spadnie, jeżeli chodzi o poziom zapasów. Ale jednak z, z doświadczenia powiem, że same wprowadzenie tych poprzednich kroków bardzo mocno poprawia kondycję zapasów w firmie i oczywiście wyniki. Czyli tak naprawdę odzyskanie tej całej kontroli nad tym, co z naszymi zapasami się dzieje i upewnienie się, że dzieje się tak, jak chcemy, żeby się działo. I oczywiście wszystko pod nadzorem, opieką naszego strażnika procesu, który mamy go, którego mamy wyznaczonego i który nad wszystkim czuwa. To oczywiście nie jest koniec ustawiania procesu zarządzania zapasami, bo dochodzą nam jeszcze takie elementy jak cała kontrola procesu, czyli jakimi wskaźnikami powinniśmy mierzyć proces i mierzyć wyniki, żeby wiedzieć, gdzie faktycznie mogą pojawiać się problemy, żeby być w stanie na nie reagować, żeby być w stanie wyciągać z nich wnioski i wprowadzać odpowiednie działania zaradcze. To jest jedno. Druga rzecz, coś z czym boryka się wiele firm, czyli tak zwany excess and obsolete, czyli zapasy, które mamy na magazynie, ale mamy ich tak dużo, że będziemy ich, je zużywać przez bardzo dużo czasu, lub są to zapasy, których po prostu już nigdy nie użyjemy. I tutaj w przypadku tych zapasów też mamy dwa procesy, czy podprocesy bardziej, czyli w jaki sposób nie dopuszczać, żeby takie zapasy powstawały i niekoniecznie jest to związane z tym, jak realizujemy naszą strategię zarządzania zapasami, tylko bardzo często są to jakieś działania marketingowe, są to działania inżynieryjne, na przykład wdrażanie nowych produktów, które nie wyszły, lub zmiany inżynieryjne, które wycofały nagle jakiś komponent czy jakiś produkt, którego mamy bardzo dużo na magazynie i to po prostu tam zalega. Czyli jedno to jest w jaki sposób uszczelnić te wszystkie procesy, żeby takie sytuacje się nie zdarzały, a z drugiej strony, no, co zrobić z tym materiałem, który już mamy.
O tych i o jeszcze innych aspektach całego procesu zarządzania zapasami w kolejnym odcinku. To tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że znaleźliście tutaj coś wartościowego dla siebie. I tak jak wspomniałem wcześniej, jest wiele prawd, wiele metod radzenia sobie czy ustawiania całego procesu zarządzania zapasami. To, co dzisiaj przedstawiłem, jest jedną z nich, którą ja stosuję i która sprawdza się i w firmach, w których pracowałem, i w firmach, którym pomagam odzyskać kontrolę nad zapasami, ale na pewno znajdzie się kilka innych metod, które mogą zadziałać równie dobrze. Ale niezależnie od metody, niezależnie od tego, w jaki sposób realizujecie działania związane z optymalizacją zapasów, czy realizujecie je sami, czy realizujecie je przy współpracy z ekspertami z zewnątrz, zawsze pamiętajcie o tym, żeby mieć wyznaczonego właściciela procesu po waszej stronie. Bez tego jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że to się nie uda. Jeszcze raz dziękuję za wysłuchanie tego odcinka i do usłyszenia następnym razem. Cześć!